Dobrzy ludzie tu mieszkają. Złomik zostawiają. O tak. To dla mnie chyba. To zabierzemy. Na chwilę tu wjedziemy. Ale chyba nic się nie stanie, jak wjedziemy. Tak, to moja jest deseczka. Ach, takie lubię. Wspaniałe. Ciężkie. Wszystko mokre. Ślizga się. Ale i tak zabiorę cię. Weekend dobrze się zaczyna. Dziękuję. Złom dobry, witam w piątek po robocie na stacji benzynowej przy płocie. Życie na miejscu otwiera przede mną nowe możliwości, które odkrywam etapami i dziś podzielę się jedną z nich z wami. A tymczasem pokażę wam, co wczoraj znalazłem, bo wiecie, że od wtorku, we wtorek dziesiątego wpadłem na pomysł tego, żeby jadąc z pracy yy, zahaczać o sześć paśników, które są po drodze. Szkoda, że wcześniej o tym nie pomyślałem. Trochę złomu omijałem przez prawie dwa miesiące. Pokażę wam, co wczoraj znalazłem. Wyjdziemy na zewnątrz, a potem podzielę się z wami nowymi rzeczami. Także wcześniej tam widzieliście, był rower, komputer i tak dalej. Wczoraj było coś takiego, taka drabina, całkiem długa i całkiem ciężka. Jakieś takie blachy razem z nią, też ciężkie, były dwie. Tam jest jedna też, druga. No i były panele obwiązane folią, fajnie, i taśmą. Oraz tam z przodu widać go, worek puszek. Ponieważ wczoraj puszki zbierać chciałem, ale padało, ale puszki były przygotowane przy paśniku. No i dzisiaj e, to. I dokonałem, tylko zamknę tam drzwi, bo się coś wam powiem, coś wam powiem. Dokonałem, dokonałem szokującego odkrycia. Mianowicie powiem wam, że złom jest każdego dnia.
Niektórzy z Was znają moją serię Coś, czyli Cieszyński objazd śmietników, tak? Robiłem ją czasami w niedzielę, czasami w sobotę, czasami w tygodniu, tak? W poniedziałek i raczej w weekendy więcej złomu znajdowałem. Ale właśnie dokona... dzisiaj przemyślałem wszystko i połączyłem kropki w jedną całość. Tam jeżdżę od wtorku na te paśniki, które są po drodze. I właśnie dokonałem dzisiaj szokującego odkrycia. Trochę mi ujęcie nie wyszło ostatnio, bo <laughs> za wielki nos tam w kadrze i tak dalej. Ale szokującego odkrycia dokonałem, że każdego dnia jest nowy złom. Jeżdżę po tych śmietnikach od wtorku i każdego dnia coś znajduję. Więc być może cieszyński objazd śmietników zamienię na codzienny objazd śmietników. Jedziemy, zobaczymy, czy coś znajdziemy. Miało być codziennie jest nowy złom, ale mi nie wyszło. Paśnik numer uno. O tak właśnie róbcie, tak róbcie. Tak macie robić, moi drodzy. Puszeczki zgniecione, zapakowane solidnie. Nie ze śmieciami, tylko osobno. O! A! Będę musiał wejść którędy indziej, znaczy innymi drzwiami. Dobra. Tymi nie. Może tymi uda się. O tak, uda się, uda. Specjalny system antywłamaniowy. Zobaczymy, czy coś jeszcze nie leży. Puszeczki. To drobne, drobne pieniądze, jak wiecie. Dobra, uciekamy stąd, bo pada. Codziennie jest nowy złom. Ja robiłem coś, jak przyjeżdżałem z trasy, wiecie. Przyjeżdżałem z trasy, robiłem coś raz w tygodniu, albo raz na kilka tygodni, albo no różnie to było, nie? A teraz mogę robić codzienny objazd śmietników, co właściwie robię teraz. Jest materac, wcześniej go nie było. O, to nie dla mnie, ale jak coś będzie, będzie miło. Tutaj był rower ostatnio, rower zgarnąłem. No dzisiaj akurat tutaj na tym śmietniku nie ma żadnego wyniku. Jedziemy dalej.
Przy następnym paśniku będzie trochę złomiku, a właściwie bardziej to będzie retro rzecz. Zabierzemy ją szybciutko. <clears throat> Tutaj były też fajne fanty ostatnio. Widzieliście talerz satelitarny, a teraz, przyjacielu, odkurzaczyk z P R L u, ale nie tylko, jak widzę, że pod spodem jest jeszcze jakieś coś, ale ja tego brał nie będę całego, tylko kabla utnę, utnę i zabiorę. Kabel jest ok. Hmm. Coś pięknego. Predom Zelmer. A targ staroci? Raczej nie. Pójdzie jako, <clears throat> wiecie. Chociaż nie wiem, co będziecie pisali w komentarzach. Tak, to idzie tu, a to bierzemy tam i robimy jak robią Amerykanie, tak? Oni praktykują kabli ucinanie, bo tam w kablu jest miedzi trochę, nie? Więc kabel do kabelka i będzie ilość miedzi bardzo wielka. To nie. <clears throat> To tak. O tak. O. Moje. A tamto niech zostanie. I podjeżdżamy sobie do następnego. Tu komputer był ostatnio. Komputer. I jakieś takie. No a dzisiaj słabiej. Słabiej. Bo tak, drzwi wejściowe. Odkurzacz, od którego kiedyś kabel zabrałem. Kosz, ten kosz metalowy może. Albo może nie. Ach. Mamy fajny odkurzacz z P R L u. Ciekawe czy... No nie ma do niego rurek, nie? I tych części wiecie, ale... A to się go na złom po prostu da. Tylko mi nie piszcie, że go kupicie i tak dalej, bo... Bo to szkoda, wiecie, zachodu, jak się to mówi. Dobra, tutaj nie było nic ciekawego. Jedziemy do dwóch ostatnich po drodze. Tak więc, jak wspominałem, szokującego odkrycia dokonałem. I ono się potwierdza. Potwierdza się ono. No, tutaj wiele nie zostawiono. Aha, krzesełko tam jest z metalowymi nogami.
Kuku. Jakieś tutaj są e, kwietniki. Krzesełko zabierzemy. Tam to odkręcimy. Dość ciężkie, powiem wam. Zabieramy. Codziennie nowy złom. Podoba się mi to. Chyba se siądę na chwilę. Albo lepiej nie. I ostatni paśnik na mojej trasie. Jestem w szoku z powodu tego widoku. Wy tego jeszcze nie widzicie. Za chwilę zobaczycie. Pauzunia. O, telefon mokry, nie chce się mi spauzować. Dobra, idziemy na żywo. O! Telefon mokry, bo pada. Ha! Czy to rower sąsiada? Skoro on tu stoi, to chyba już jest dla zawodowego, nie? Czy jak? Ostatnio rowerów mam coraz więcej, więc może rowery się przyciągają. Plastik. O, o nie plastik. To metal. To metal. Więc metal zabieramy. Rowerek też. Czy on jest uszkodzony? Fajny. Ktoś go tu zostawił, to chyba jest wyrzucony, nie? Czy to będzie kradzież? E, chyba wyrzucony. <laughs> Najwyżej będą krzyczeli. Łapać złodzieja! <laughs> Ciężki ten rowerek, ale go sprzedamy. Na złom go nie oddamy. Nie, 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 nie. Nie. Na złom nie. Krzesełko. Blaszka. Do prasowania dzisiaj było na początku. No i rowerek piękny. Supergirl. Różowy. Tak, żeby go nie poniszczyć, muszę ładnie zapakować. Pauzunia. Kończymy już, moi drodzy. Jadę do domu na obiadek. I tak sobie rozmyślam, wiecie. Skoro na tych sześciu paśnikach, które mijam codziennie z pracy, e, pojawia się codziennie nowy złom, to gdybym tak objechał cały Cieszyn codziennie, każdego dnia, to może by się to bardziej opłacało niż do tej pracy chodzić. E, tego nie powiedziałem, cicho tam nie... Wiecie, wiecie, no to wytniemy, nie? To wytniemy. Ale gdyby się zdarzyło, że będę gdzieś nagrywał, wiecie, do południa, koło dwunastej albo koło dziesiątej rano, to znaczy, że coś, <laughs> jakąś decyzję <laughs> podjęto i Yy, coś się zmieniło u mnie. Także wszystkiego dobrego zawodowego e, złomu ciężkiego i kolorowego. Jak widzieliście, ładny różowy rowerek. No chyba nie był to tak oparty o wiatę śmietnikową przez jakieś dziecko, bo jest w dobrym stanie bardzo. Byłby schowany na klatce schodowej, gdyby był, wiecie, ktoś go po prostu tutaj położył. Więc e, żegnam się z wami tymi deszczowymi kroplami. Weekendu miłego, do następnego.